Wiele mamy ofiar, nie mam możliwości ich wymieniać. Ale stwierdzić muszę, że w stosunku do tego natężenia walki ze strony niemieckiej to nie są takie wielkie ofiary. To nie są tak liczne, tak samo jak wielokrotnie mówiłem, że w stosunku do tych strąconych samolotów, do tego wysiłku niemieckiego, te ofiary nasze, choć bolesne dla nas, choć łzy cisną się do oczu, gdy się o nich mówi, są znikome. Nikt przecież nie łudził się z nas, aby na wojnie nie było ofiar. Nikt z nas nie łudził się, aby nie było bombardowania. Nikt z nas się nie łudził, aby bombami miast nie obrzucano. Boć nie mamy do czynienia z rycerskim narodem, boć nie mamy do czynienia z kulturalnym narodem, tylko z barbarzyńcą, który nie zachowuje żadnych praw międzynarodowych, który bombarduje miasto, cywilną ludność, otwarte miasto, który nie liczy się z niczym, niszczy szpitale, uderza specjalnie w bloki robotnicze. To na pewno robotnik polski dobrze sobie zapamięta, że tak jak pierwszej nocy zbombardowano domy robotnicze, tak jakby umyślnie. To są metody walki. Ale tego rodzaju metody spotkają się z odprawą. Czas dla nas pracuje, środki wroga topnieją i dlatego my wszyscy, którzy przecież wiedzieliśmy, co na wojnie będzie. Wiedzieliśmy, że będą ofiary. Nie to jest ważne. Ważne jest to, że Polska musi zwyciężyć, musi nawałę niemiecką zgnieść, że musi stworzyć warunki dla przyszłych pokoleń Polski. My wiemy, że wojsko nasze ile razy w polu spotka się z nieprzyjacielem, to musi być zwycięskim. Na kulę to oczywiście nie mamy tej rady, bo tych metod nie stosujemy, bo nie jesteśmy barbarzyńcami.